Na razie tutaj musiałem sobie nadrukować w 3D. Nie wiem, tutaj jakieś z 8 mm mam zrobione, żeby sobie zrobić to odejście, tak jak tu jest z pompy, widzisz? Żeby zrobić sobie to osadzenie, żeby tutaj, wiesz, o tą krawędź się ładnie w bloku opierało, nie? To już mam naspawane, teraz dopiero skończyłem spawać. Idę to wjebię pod wodę, wystudzę i idę toczyć. Teraz tak, majstry, pierwsze co robimy, robimy sobie szablon tutaj na to osadzenie i żebyśmy mogli otwory dobrze wywiercić. To tutaj sobie wywiercimy otwór, roztoczymy go na wielkość tej flanszy. No i to będzie nasz szablon, żeby później sobie tutaj stąd odznaczyć otwory. Na tym sprzęgiełku, gdzie my to mamy. Tutaj macie nadrukowane w 3D, kolega mi nadrukował, ładnie na krążku. Tamten otwór będzie wywiercony, tutaj będzie stoczone pod to osadzenie. Także sobie na tym odbijemy otwory z naszej pompy wtryskowej, wywiercimy je ładnie i potem założymy na to, na tym wywiercimy otwory od pompy, od osadzenia w blok. No i wtedy będziemy musieli to przykręcić do silnika i odznaczyć sobie otwory do naszej dużej pompy, która będzie przykręcona z drugiej strony w osadzeniu. No i tak to będzie działało. Tutaj majstry Maniusz ma jeszcze nawet wiertło po Janku ciemnym, kurde. Na złom chłopina sprzedawał, a ja dostałem za robotę. Udało się odratować. A damy ci na 140. Tutaj obroty sobie ustawiamy, majstry, na 140 i ogień. Chodzi na silniku od dojarki, wiertło 45 mm. No jak idzie, jak masełko. Kilka chwil i otwór gotowy, bez pierdzielenia. No i teraz tutaj już, majstry, toczymy ten już nasz główny krążek, główny adapter. Najpierw puścimy sobie otwór przez środek 45 i zrobimy go tam na 65, tak aby sprzęgiełko przechodziło od pompy. No i potem będziemy już dalej tutaj obrabiać nasz zewnętrzny kołnierz. Tu już mamy tą piastkę wytoczoną. Gotowa jest, siedzi, tam trzeba będzie tylko otwory naznaczyć. Tu już mamy na dwunastkę przeleciane. Tam to przeszło na dwunastkę, tu teraz damy 22, a potem od razu 45, pomalutku sobie polecimy. I tyle, nie? I tu nasze 22. I jedziemy z koksem. A na razie czym to się, bo tutaj muszę sobie polewać olejem, żeby wiertła nie spalić. Ale robota idzie. Jak wiór gruby, to robota idzie. Tak się, majstry, Leylandowi daje, aż jęczy. Leyland to idzie, kurde, a nie jakiś tam kurwa pitu pitu.
Majster to fachura, aż tą piastę swędzi dziura, kurwa. <laughs> Jak to majstry mówiłem, złoty krążek, to i są mi złote wióry, kurde, bogaty jestem, mówiłem wam. I stąd się biorą takie pomysły i to w ogóle wszystko, nie? No tutaj tak mamy zatoczone teraz, tutaj to jest mniej więcej wielkości pompy. Tutaj już mamy tą naszą piastkę zrobioną taką, no szablon tutaj nasz na otwory. To jest mniej więcej wielkości pompy. Tutaj w tym będą wywiercone te trzy otwory, a to jest osadzenie nasze, które wchodzi w blok, będzie trzymało to centrycznie w bloku. To powiedzmy jest nasz blok od 60 i to wchodzi i ładnie siedzi centralnie i tu wtedy trzy otwory i skręcamy do bloku, nie? Teraz tutaj no rozwiercę otwór i ten. I wtedy to będziemy mogli odwrócić ładnie i obrobić drugą stronę, zrobić zafrezowanie na pompę, nie? Teraz tutaj ładnie rozwiercimy tutaj w środku na 60 mniej więcej. No i ta strona będzie gotowa. Zostaniemy tylko wytoczyć osadzenie pod Bosch, pod pompę Bosch i to wszystko, nie? No i co? Niby że siątka nie da rady na 500 koni. Kurwa, potrzymaj mi piwo. Się robi na 500 koni. Nie wiem, potrzymaj mi piwo i zobacz, już masz. Krzychu załatwił, ma... No i tu macie, majstry, piękne prowadzenie, kurde. Krzychu to jest fachura. Patrzcie, jak to pięknie wyjdzie teraz. Młoteczek bierzemy. Pyk, pyk i poszło. Pięknie, kurde. Już przetoczył, kurwa, robota idzie.
Jedziemy ładnie, majster, na 60. To 60 musi być na 60, kurwa. Nie ma bata we wsi.
Oczywiście z pozdrowieniami dla wszystkich tokarzy.
Się robi, majstry, się robi.
Chłopak jeszcze nic nie umie, ale coś tam jarzy.
No to, majstry, tyle na dziś mamy zrobione. Dzisiaj wtorek, prawie 12 w nocy. Z tej strony osadzenie do bloku mamy, tutaj tylko otwory przewiercić do bloku przy ten. Tu z tej strony najpierw wiercimy, najpierw robimy zatoczenie, żeby pompa weszła. Tak jak tutaj jest pompa, żeby pompa weszła tutaj ładnie na o-ring. Jak to będziemy mieli, no to wtedy to trzeba wyciągnąć, wywiercić trzy otwory tam na założenie do pompy, do silnika, do 60. Zakładamy tam, wtedy ustawiamy pompę tutaj, zaznaczamy otwory, no i wiercimy wtedy w tym. No i tak to ma, majstry, wyglądać. Pozdro.